Cześć, tu Krystian z Chemia na sto procent, a oto zadanie dnia. Do dwustu pięćdziesięciu centymetrów sześciennych wodnego roztworu N A O H o nieznanym pH dodano pięćdziesiąt centymetrów sześciennych wodnego roztworu kwasu solnego o pH równym jeden, otrzymując roztwór o objętości trzystu centymetrów sześciennych i pH równym dwa. Oblicz z dokładnością do jednego miejsca po przecinku pH roztworu N A O H przed dodaniem kwasu. Podobnie jak w poprzednich zadaniach z tej serii, zaczniemy od wypisania informacji dotyczących roztworu zasady przed dodaniem kwasu. Objętość zasady dwieście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, czyli dwadzieścia pięć setnych decymetra sześciennego. pH tego roztworu nie jest znane, stężenie zasady nie jest znane, liczba moli zasady również. Teraz kwas. Jego objętość, objętość jego roztworu to pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, czyli pięć setnych decymetra sześciennego. pH wynosi jeden. Ponieważ jest to kwas mocny, to stężenie jonów H plus, które zaraz wyznaczymy, które wynosi dziesięć do potęgi minus pierwszej, jest równe stężeniu kwasu. Możemy wyznaczyć liczbę moli kwasu w tym roztworze, czyli jedna dziesiąta mol na decymetr sześcienny razy pięć setnych decymetra sześciennego, uzyskując pięć tysięcznych mol. Przeanalizujmy teraz zadanie. Do roztworu zasady o objętości dwustu pięćdziesięciu centymetrów sześciennych dodajemy kwas o objętości pięćdziesięciu centymetrów sześciennych, uzyskujemy roztwór o pH dwa. To oznacza, że cała zasada, która na początku była w roztworze, przereagowała, a część kwasu, który dodaliśmy, nie przereagował, bo po zmieszaniu tych roztworów pH jest poniżej siedmiu, mamy odczyn kwasowy, czyli możemy już teraz zapisać, że liczba moli zasady musi być mniejsza od liczby moli kwasu, dlatego że jak pamiętamy, N A O H i H C L reagują w stosunku molowym jeden do jednego. Skoro kwasu jest pięć tysięcznych mol, to zasady musi być mniej niż pięć tysięcznych mol. Tyle wiemy w tym momencie, ale przejdźmy teraz do dokładniejszych obliczeń. Podkreślamy zasadę i kwas, jednostki mol i za chwilę wyznaczymy liczbę moli zasady, która przereaguje z kwasem, ale najpierw przeanalizujmy roztwór po reakcji, po zmieszaniu. Jego objętość wynosi trzysta centymetrów sześciennych, czyli trzy dziesiąte decymetra sześciennego. pH wynosi dwa. To oznacza, że stężenie jonów H plus wynosi dziesięć do potęgi minus pH, czyli dziesięć do potęgi minus drugiej mol na decymetr sześcienny. I ponieważ mamy tutaj kwas solny, czyli kwas mocny, który, jak już ustaliliśmy, musiał być w nadmiarze, to stężenie jonów H plus jest jednocześnie stężeniem kwasu solnego. Ponieważ drugi raz w tym samym zadaniu mamy wprowadzoną wartość C K, to odróżnimy te wartości. Tutaj będzie C K dwa, czyli kwas po zmieszaniu, a tutaj będzie C K jeden, czyli przed zmieszaniem i również N kwasu jeden. Możemy wyznaczyć liczbę moli kwasu, czyli N K dwa, po zmieszaniu, czyli C K dwa razy V roztworu, czyli jedna setna mol na decymetr sześcienny razy trzy dziesiąte decymetra sześciennego. Uzyskamy trzy tysięczne mol. Spójrzmy na informacje, jakie mamy. Do roztworu zasady, której liczby moli nie znamy, wprowadzamy kwas takiej liczby moli, czyli pięciu tysięcznych mol. Po zmieszaniu kwas zostaje, ponieważ został użyty w nadmiarze, jak już wiemy, i tego kwasu jest trzy tysięczne mol. Możemy w takim razie policzyć, jaka liczba moli kwasu przereagowała z zasadą.
Czyli od pięciu tysięcznych mol odejmujemy trzy tysięczne mol, uzyskując dwie tysięczne mol. Czyli pięć tysięcznych to kwas, który wprowadziliśmy, trzy tysięczne to liczba moli kwasu, który pozostał w roztworze po zmieszaniu. To znaczy, że taka ilość musiała przereagować z zasadą, bo taką ilość tego kwasu mamy mniej. Podstawiamy dwie tysięczne mol x, który wynosi dwie tysięczne mol, ponieważ mamy reakcję w stosunku jeden do jednego. No i ten x, który wyznaczyliśmy, czyli liczba moli zasady, to jednocześnie N Z, którego poszukiwaliśmy. Możemy sprawdzić. Szacowaliśmy, że N Z będzie mniejsze od pięciu tysięcznych mol. W wyniku obliczeń uzyskaliśmy dwie tysięczne mol, czyli wszystko się zgadza z naszymi założeniami. Możemy wyznaczyć w takim razie stężenie zasady, czyli C Z równa się liczba moli, czyli dwie tysięczne mol przez objętość roztworu zasady, czyli dwieście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych. My podstawiamy oczywiście w decymetrach sześciennych. Uzyskujemy osiem tysięcznych mol na decymetr sześcienny. Takie stężenie zasady było przed dodaniem kwasu, ponieważ jest to wodorotlenek sodu, czyli mocny wodorotlenek, to jednocześnie było to stężenie jonów O H minus w tym roztworze. Możemy w takim razie wyznaczyć P O H ze wzoru minus logarytm ze stężenia jonów O H minus. Ponieważ mamy liczbę osiem tysięcznych, musimy rozbić ją na iloczyn dwóch liczb, na przykład jednej dziesiątej i ośmiu setnych, ponieważ osiem setnych to wartość, którą odnajdziemy w tablicach. Przekształcamy to równanie na sumę logarytmów i uzyskujemy minus jeden, a odczytana wartość z tablic dla stężenia osiem setnych to minus jeden, jeden Czyli P O H wynosi dwie i jedna dziesiąta. Wyznaczamy z tego pH, czyli odejmujemy od czternastu dwie i jedna dziesiątą, uzyskujemy jedenaście i dziewięć dziesiątych. Podsumowując, do roztworu zasady o objętości dwieście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych i pH jedenaście dziewięć dodajemy roztwór kwasu solnego o objętości pięćdziesiąt centymetrów sześciennych i pH równym jeden. Po zmieszaniu uzyskujemy roztwór o objętości trzysta centymetrów sześciennych i pH równym dwa, ponieważ kwas był w nadmiarze i spora jego ilość pozostała jeszcze po reakcji, którą tutaj mamy, czyli z pięciu tysięcznych moli kwasu dwie tysięczne przereagowały, a trzy tysięczne pozostały jeszcze w roztworze. Dla treningu rozwiąż to zadanie jeszcze raz samodzielnie. Powodzenia na sprawdzianach i maturze z chemii.